Zimowy bieg górski w Burzynie to już druga edycja. Niezmiennie nie mogę wyjść z podziwu dla tych osób, które nie tylko biegają cały rok, ale w tak trudnych warunkach jak dziś zdecydowały się na występ, na ten bieg. Trzymam za nich wszystkich kciuki bardzo mocno, żeby wszyscy cali i zdrowi wrócili. Cóż, tylko podziwiać i brać przykład i aktywnie spędzać czas.
Cieszymy się, że możemy być współorganizatorem kolejnego biegu, w tym razem edycja zimowa. W tym roku dopisało bardzo dużo uczestników, bo z tego co wiem ponad trzysta pięćdziesiąt osób się zgłosiło i to z różnych części Polski. No mam nadzieję, że ta edycja zimowa na stale wpisze się w repertuar tutaj naszych lokalnych wydarzeń, bo niewątpliwie jest to jedna z większych imprez sportowych. Zaplecze mamy, teren piękny mamy, ludzi, którzy chcą organizować tego typu imprezy mamy, więc życzymy sobie dalej takich imprez, takich uczestników, no i takiej ładnej pogody jak dzisiaj.
Impreza podobała mi się bardzo, jestem nawet mile zaskoczona, ponieważ byłam przygotowana na duży lód, jednak warunki były idealne.
Ogólnie świetnie, bałam się, że będzie śniegu dużo, że będę się zapadać, ale trasa była naprawdę fajna. Dużo zawodników, fajna rywalizacja, super tempo.
Trasa bardzo ciężka, no dużo było tych podbiegów, ale po prostu warunki były dobre do biegania, tylko mówię, te góry dawały trochę popalić i trzeba było uważać na, na zbiegach i Na, na takich wąskich kolejnach.
Trasa bardzo biegowa, bardzo taka przyjemna do biegania.
Skąd u was takie góry? Ja prawie w Bieszczadach mieszkam, także mówię, że w zaskoczeniu jesteśmy. U nas takich górek nie ma, jak to tutaj.
Przepiękne tereny. Pierwszy raz tutaj na tym biegu jestem.
Tyle, ile zdążyłam widzieć, to przed sobą innych zawodników, żeby ich mijać, ale <laughs> nie no, żartuję. Fajne, naprawdę ładna trasa.
Trasa była super, oznakowana rewelacyjnie, piękne widoki. Jestem bardzo zadowolona.
Przede wszystkim udała się pogoda, śnieg był fajny, nie śliski.
Pogoda idealna, także bardzo dziękujemy organizatorom.
Organizacja bardzo dobra.
Ważne, że trasa świetnie oznaczona, wszędzie ktoś był, nie trzeba było się zastanawiać, gdzie biec. Tutaj po prostu mogłam się skupić na to, żeby, no żeby biec przed siebie, nie? Do mety, do was.
Tutaj też doping, zresztą jak słychać, także super.
Za rok, przypuszczam, jak zdrowie dopuści, spotkamy się ponownie.
No, świetna zabawa, zapraszamy na kolejne edycje.
Za rok do was przyjadę na pewno, więc chyba to mówi wszystko za siebie.